Wojtku, można spróbować to?
A do czego ci, żebyś spróbował?
No to spróbować, czy to smaczne.
A to myślisz, że to narkotyki są? Że będziesz...
A ja spróbuję.
Nie.
A ja spróbuję.
To proszę próbować.
Dobre to jest. Ale to nie są narkotyki?
Nie. To nie narkotyki są.
Na pewno? No co to jest?
No co ty, niepoważny? Ja bym narkotyki? W twoim...
No teraz ludzie to wiadomo jakie są, wiesz pan.
Jak to jest...
Ale tak
Ja mogę sam spróbować. To bym był naćpany, myślisz, zaraz? Mm. Ale to dobra sól. <laughs> Jest niezła. Właśnie dużo do ziemniaków jest niezła. <laughs>
to wygląda jak sól, wiesz? Ale fajna. Smaczna.
No, dzisiaj ogółem obiad robiłem chyba.
Nie zatruty jestem.
Nie.
I smaczna.